Lecimy dalej. Co my tutaj ciekawego możemy zostawić? Myślę, że nic. Co to za omówienie będzie? Coś więcej możesz powiedzieć. Będę omawiał swoje omówienie omówień kart. O losie jedyny, no świetny draw. To graj. Wyższa owo. Ta, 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 ta.
Cierniowcy! Utrzymać szyk!
Oh my fucking god. That is not good. A zabijemy sobie tego ziomka. Graj. Graj, Berciku.
O co chodzi?
Urocza plaga. Co ja sobie tu mogę zrobić? Nie wiem, mogę spróbować tego stradować i graj. Pff. Nie zapowiada się to zbyt dobrze. Tik, tak, tik, tak, tik, tak, tik, tak, tik. No to tradowanko. A chwilę, bo ja mam to za 0. Czy mi to coś daje? W następnej turze i tak pewnie klepę to, nie, zostawię to. Może się do czegoś przyda jeszcze. Zobaczymy.
Witaj, witaj, witaj.
Wybornie.
Nie ma światła, tylko moc.
Zbijmy tego Divine Shielda. Grzmot w tej talii jako taki Leroy jest.
Zanurz myśli w księżycowej studni.
No tak, no. Jako co innego miałby być.
No nie wiem, dobufujmy tego wariata. Żeby trochę więcej porobił. Może coś tu jeszcze zrobi.
Zostałem pokonany.
Dzięki. Dzięki, elo. Może dobrym pomysłem byłoby ustawienie jakiegoś bara nad kamerką z donatem celów. Co myślisz?
Anduin kontra Valera.
Ale po co?
Sama decyduję o własnym szczęściu.
Albo na co? Albo kichuj w ogóle.
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
Co my tutaj interesującego możemy sobie zostawić? To jest za drogie, do tego spelka nie mam i dwie jedyneczki mogą zostać. Niech będzie. Bufek i wskrzeszanka. No tak 2 na 10 trochę. Okej, quest. Uuu.
Ktoś oprócz mnie się zgubił? To ulepszenie!
To zrobimy se tak, w takim układzie.
Prawdopodobnie.
Informacja państwowej.
Information Evocation. Czy ja chcę zagrywać to? No nie chcę zagrywać, bo to bez sensu, ale to mogę zagrać.
Złamić ich magię!
Załóżmy, że on to strajduje, spoko, a my w następnej wskakujemy z tym i z tym. Więc stosendo elovento. Dagier. Okej.
Informacja państwowej.
Za dobre te place'y. Aż nie wiem, co powiedzieć.
Dużo! Niech mi ktoś ich pomoże! Pokrzyżować ich plany!
Plumbeczka, plumbeczka, graj se. Kombinuj, gościu. Kombinuj, kombinuj. Może to wykombinujesz. Pyk, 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 pyk. Szabla z czarnej wody. Okej.
Taki sprycior. Cofnął mi i se go zagrać nie mogę, znaczy jej w sumie. No dobra, nie, to nie. Go damage. Go więcej damage.
Ktoś ich pomoże!
Na razie to wszystko. Zobaczymy. Zobaczymy. Tu, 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 tu. Hyc do gara. Tiku, tiku, tik. Siemandero. Siemandero, eno, eno. Kurde, no trochę mnie poobijał. To jest spoczy. Możemy zrobić tak, możemy zrobić tak, możemy zrobić tak, możemy zrobić tak. Graj. Graj, gościu. Masz dwie tury, żeby mnie zabić albo się wyleczyć. No to hyc do garka. Odkryj zdrajcę.
Podobno masz dla mnie cynk.
Nimom. Ziomek daje radę. No, to dobry pomysł.
Poddaję się.
No, ten jest jeszcze lepszy nawet, bym powiedział.